Nasze towary są odbierane w drugiej kolejności lub w ogóle nie są odbierane w terminie. Ten protest jest kolejnym ostrzegawczym. Kolejny protest będzie 6 lutego w Warszawie już. A też chcemy, żeby w sprawy rolnictwa zaangażował się prezydent Andrzej Duda, który w czasie kampanii wyborczej obiecał obronę polskiej wsi, więc będzie mógł teraz okazję wykazać się w tej kwestii. No, w tej chwili ja jeszcze jestem w takiej sytuacji, że jeszcze prowadzę hodowlę trzody chlewnej wraz z ojcem i na razie jeszcze nie rezygnuję. Jeszcze jakieś środki są, ale to już jest kwestia czasu, kiedy ja i tak będę musiał to zamknąć. ASF i sprowadzanie mięsa z zagranicy przez koncerny zagraniczne, które działają w Polsce.
Będziemy dzisiaj blokować ruch na Krajowej 92. Wyjeżdżamy ze Strzałkowa w kierunku Wrześni. Druga ekipa z Węgierek wyjedzie w stronę Słupcy, więc w pewnym momencie droga będzie zablokowana w obydwu kierunkach. Nie będzie to całkowita blokada. Mamy też przygotowane kilka banerów, które będą usytuowane przy drodze krajowej 92, żeby też pokazać tym ludziom, których niestety też zablokujemy, że jest to problem i to też nie dotyczy nie tylko rolników, ale również konsumentów, bo każdy by chciał jeść dobre, zdrowe mięso, nie nafaszerowane chemią, a takie niestety z zagranicy jest przywożone.